Cześć, witam się dzisiaj z Wami 9 grudnia. Zapraszam Was do oglądania 8 vlogmasa. Ja teraz będę otwierać kalendarze. Zrobiłam makijaż taki, którego ciężko bardzo było mi zrobić zdjęcia, naprawdę. Ale zaraz go opublikuję na Instagramie, także tam Was serdecznie zapraszam. Beauty.strefa to nazwa mojego Instagrama. Dajcie znać, jak Wam się podoba nowe tło na YouTubie. Kurczę, no gdzie jest? A. No i w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że pierwszy vlogmas, prezent. Pierwszy vlogmas odebrał się bardzo dobrze, aż byłam zdziwiona i szczerze powiedziawszy myślałam, że dalej będą się tak odbierały te vlogmasy. Natomiast teraz jest dużo, dużo słabiej niż pierwszy vlogmas. Dajcie mi znać, czy jest ktoś taki, kto obejrzał każdy vlogmas. Gwiazdka, ale to jest to z Biedronki, więc nie jem. Dajcie znać, czy jest ktoś taki, kto obejrzał wszystkie moje vlogmasy od początku. W ogóle odezwijcie się w komentarzach, czy chcecie, żebym ja dalej nagrywała, ponieważ no naprawdę odbiór jest ich mały i jest o wiele... I tu też jest gwiazdka. Jest o wiele, wiele mniejszy niż na samym początku. Zapraszam również do subskrybowania kanału osoby, które nie subskrybują. I jest już późno, 14:40. Miałam plan dzisiaj zrobić te pierniczki, więc może się uda, ale nie wiem. W każdym bądź razie, tak jak Was właśnie proszę, to odezwijcie się w komentarzu. Nie wiem, czy taka widzka jedna moja zobaczy tego vlogmasa, ale jeśli tak, to zobacz. Mam swoje naturalne, falowane włosy, mówiłaś, żebym nie prostowała, więc bardzo proszę, to są specjalnie włosy dla Ciebie. Dobra, muszę posprzątać po makijażu toaletkę, wybrać zdjęcia na Instagrama i dodać i odezwę się do Was później. Jak widzieliście, oglądam Brzydula, jeszcze został mi jeden odcinek. Słuchajcie, nie zrobiłam tych pierniczków, ale mam straszne problemy z telefonem i pamięcią. Jakby mam pliki, które zajmują mi pamięć, ale nie mogę ich znaleźć, by je usunąć. Mam zajęte 26 giga z 32, gdzie tak naprawdę zajętych mam około 15 maksymalnie, więc jeszcze te 11 giga gdzieś jest i nie wiem gdzie, a to jest bardzo dużo. Nie mogę tego usunąć, nie wiem, czy muszę czyścić teraz cały telefon, czy to w ogóle pomoże. Mam z tym problem, ponieważ montowane filmy zapisują mi się w telefonie i na bieżąco staram się ich pozbyć z telefonu, żeby nie zajmowały mi miejsca. Natomiast teraz nie wiem, czy będę mogła w ogóle zapisywać te filmy i jestem załamana, to po pierwsze. Po drugie, zablokowali mi konto na Instagramie. Zrobiłam dla Was Dzisiaj ten makijaż. Zrobiłam zdjęcia, sporo się namęczyłam, żeby wyszły takie, jak chcę. Wybrałam trzy, napisałam opis i po prostu mam zablokowane do jutra konto na Instagramie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Na story dodałam właśnie pytanie, czy może ktoś wie, informację z tym komunikatem. I prosiłam o wytłumaczenie, gdzie jest problem. Nie przetłumaczenie tekstu, który jest po angielsku, tylko wytłumaczenie, co jest przyczyną, bo nie mam pojęcia, a ani nie mogę lajkować i nie jest to spowodowane tym, że za dużo dawałam lajków w ostatnim czasie, ponieważ nie dawałam i wtedy komunikat brzmiał inaczej, bo miałam już kilka razy takie upomnienie dawno temu. Tylko komunikat brzmi inaczej, nie wiem, czym jest spowodowany. W każdym bądź razie jest podana data, że do jutra mam zablokowane. Chciałabym wiedzieć, czym jest to spowodowane, żeby nie zrobić tego po raz kolejny, więc jeżeli wiecie, to odezwijcie się do mnie w wiadomości prywatnej na Instagramie, instagram beauty.strefa, gdyby ktoś jeszcze nie wiedział. Bardzo Was proszę o pomoc, bo nie wiem, czym to jest spowodowane i jakbym wiedziała, to uniknęłabym tego na następny raz, a boję się, że w końcu zablokują mi całkowicie konto na Instagramie, tak więc dzisiaj się nie pojawi żaden post, ale jutro nadrobię i dodam właśnie ten, Wy już go zobaczycie tutaj, trudno, no nic na to nie poradzę. Jestem załamana, tak samo jak z pamięcią, jak z kontem na Instagramie, nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Natomiast no dzisiejszy dzień, poniedziałek, początek tygodnia i zaczęło się beznadziejnie. Zaraz się z Wami pożegnam już w tym vlogmasie, ponieważ jest 19 za 10, a za pół godziny idę z psem. Później idę się umyć i nadrabiać będę vlogmasy na YouTubie, więc już dzisiaj nic się ciekawego nie stanie. Mam nadzieję, że jutro zrobię te pierniczki albo pojutrze. Wiem, że cały czas o tym mówię, ale mam to w planach i chcę zrobić to sporo wcześniej przed świętami. A przy okazji bliższego terminu świąt jeszcze raz powtórzę to i zrobię nowe. Mam też w planach jechać z mamą do Biedronki na dniach, ale nie wiem, czy to będzie jutro, czy to będzie pojutrze. Więc ja się do Was odezwę jeszcze później, żeby vlogmasa zakończyć, bo przyszedł do mnie brat i chce mi coś powiedzieć. Dobra, kochani, znowu mnie rozbolała głowa. Nie wiem dlaczego. Kończę tego vlogmasa, jest 20, ja lecę oglądać Barwy Szczęścia, M jak Miłość. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa. Tak jak prosiłam o wszystkie komentarze, żebyście dali mi znać na samym początku vlogmasa, czy chcecie, żebym je dalej kontynuowała i tak dalej. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału i włączenia dzwoneczka w celu dostawania powiadomień o nowych filmach. No i już dzisiaj nic ciekawego się nie będzie działo, tylko tyle. Znalazłam w kuchni popcorn, który chcę sobie zrobić, no i będę oglądała seriale. I tylko tyle, także mam nadzieję, że widzimy się już jutro lub pojutrze. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego vlogmasa i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!